Julian tuwim okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Sandal krzyczy. Nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, Wszędzie szuka, parska, sapie, Szpera w piecu i w kominie, W mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, Już policję zaczął wzywać, Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.